Okazuje się, że to... Znaczy, mógłbym... Kurwa mać, co tu się odpierdala dzisiaj? O Jezus Maria, coś mi tutaj się zbugowało. Dobra, okej. Czyli jeszcze raz, witam was wszystkich serdecznie po bardzo długiej przerwie. Udało się odzyskać Satsumę od pana mechanika. Przy okazji sprzedałem kilka rzeczy po drodze i właśnie przyjechałem do tej miejscowości, żeby zatankować go do pełna i w ostatniej chwili się to udało. Z takich ciekawostek Satsuma była w stanie agonalnym, a to oznacza, że musiałem zrobić w niej gruntowny remont. Tak jest. Teraz pojedziemy sobie do domu, ponieważ na dzień dzisiejszy nic więcej tutaj nie zdziałamy. Przy okazji odebrałem wskaźniki do natężenia prądu oraz tutaj do mieszanki paliwowo-powietrznej. Gdzie tu jechać? Jedziemy tędy. Słyszycie, jak ładnie mruczy? Dobra, muszę trochę ściszyć, bo nie będzie mnie słychać. Za to Satsumka chodzi bardzo ładnie, ale to dlatego, że była ona w stanie agonalnym. To znaczy, że po założeniu kół na naszą Satsumę niestety pojawił się problem. Kurde, zbieżność jest źle ustawiona. Ok, skręcamy. Przy okazji, czy ja mogę zabrać puste butelki? Zobaczymy, czy są. To mam nadzieję, że nic nie odpadło. Chyba nie. Dobra, bierzemy wszystkie te butelki po kleiku, bo siano jest potrzebne, a poza tym bimber jeszcze mam. I teraz wracamy, póki jeszcze jest w miarę, powiedzmy, jasno. Bo w nocy to za bardzo nie chcę wracać. No to leci-, lecimy.
Zresztą i tak za chwilę będzie ta noc. Mały, ale wariat. Tego nie ma. Zaja, więc możemy cisnąć. Chociaż może z naprzeciwka przyjechać. Ło kurwa mać! Ja pierdolę, co to było? Co to kurwa było? Wyjebało mnie kurwa aż z tego. Ja pierdzielę, masakra jakaś. Dobra, słuchajcie, jeszcze raz. Szybko Alt F cztery, żeby nie stracić zapisu. Jasny gwint, co to było? Co to był za gnój? Szybko F cztery. Ja pierdzielę. No to gruba akcja. O kurwa. Przegiąłem. <laughs> Kurwa, ale go wyjebało. <laughs> Ja, ja pierdolę. Ja pierdzielę. Masakra. Nie spodziewałem się, że taką będzie miał wyrzutnię. <laughs> Dobra, i jeszcze raz. Wsiadamy i lecimy. Enter. No, okej, tutaj mamy zgaszone. Dobra, lecimy. Kurde, to już jest trzecie podejście moje. Pierwszy raz też zginąłem na zakręcie. Drugi raz ta wyskocznia. Nie sądziłem, że to takie jest aż wysokie. No dobra, okej. Zobaczmy, jak tutaj to z dźwiękiem wygląda. Nie no, w miarę jest okej. Bardziej mnie słychać niż ryk silnika. Dobra, podsumowując, żeby nie było. Satsuma była odebrana przed chwilą w stanie agonalnym. Przyjechałem tutaj do miasta. W ostatnich minutach udało mi się auto zatankować i zaczepić te wskaźniki, które były mi potrzebne. Satsuma była tak uszkodzona, że musiałem skorzystać z My Summer Car Editor, ponieważ okazało się, że auto odpaliło, jechało, oczywiście czarny dym, nie szło tego wyregulować i po chwili stracił moc. Całkowicie. Co to oznacza? Że My Summer Car Editor wykazał, że został uszkodzony cylinder pierwszy, drugi, czwarty, blok silnika, był uszkodzony filtr paliwa, yy, korbowód, kurwa wszystko.
To oznacza, że udałoby mi się tym samochodem doczłapać do miejsca zamieszkania i auto stałoby tak długo, dopóki bym nie sprzedał drewna i nie dostałbym szabiarki, bo niestety wymiana wszystkich części kosztowałaby około pięciu... Kurwa mać. Nie wierzę. Ja pierdolę. Nie no, kurwa, nie, nie dam rady. Masakra. Czwarte podejście. Kurwa mać. Ja jestem ciekawy. Przepuszczę to przez edytor, zobaczymy, czy wyłapię. Wyłapię i potnie ten film tak jak powinien, bo po prostu jest masakra, ale jebać to, jedziemy dalej. Kurwa, no muszę odebrać te cholerne pierdoły z tego wysypiska, bo są mi potrzebne do kleiku. Dobra, jedź. Światełka włącz. I lecimy. No i wracając do tematu, musiałem wszystko wymienić przez My Summer Car Editor, bo, bo okazuje się, że to... Znaczy, mógłbym... Kurwa mać, co tu się odpierdala dzisiaj? Ja pierdolę. Przyjebałem kurwa w słup. Do kurwy nędzy, czy ja stąd wyjadę? Ale go kurwa zgniotło. Ja pierdolę. I o o. Kurwa, jeszcze raz. Ja pierdolę, co tu się dzisiaj odpierdala? Nażarłem się Chińczyka i nie idzie ujechać. Again. Again, again, again. O, ja pierdolę. No ewidentnie dzisiaj nie idzie mi ta jazda. Znaczy wiadomo, no można byłoby udawać, nie, że tam kurwa zarobiłem z tego drewna, poskładałem tego, to całe dziadostwo. Już to kiedyś robiłem i powiem wam tak, to strasznie dużo czasu trwało, bo jak się już raz coś rozkręci, to lepiej to zrobić, jakby to powiedzieć, jednym ciągiem. Bo wtedy raz, że nie rozkręcasz tego silnika pięć razy, tylko raz, bo on, on i tak wymagał wymiany wszystkich, wszystkich elementów. Nawet blok był uszkodzony, co jest dziwne. <clears throat> Ale zachowanie samochodu było też strasznie dziwne, bo on robił tak, że jemu dodawałeś gazu, on w ogóle już nie przyspieszał, przerywał i ogólnie padał.
A tak sto czterdzieści ciśnie, jest ok. No, chłodnica jest dziurawa. Przez co tracę płyn. No i nie jest na full zalany olejem. Dobra, ósma piętnaście. Musimy zdążyć przed zachodem słońca, przynajmniej na tym wysypisku, żeby tam się nie mojtać. Dobra, jesteśmy szybciej niż autobus, zajebiście. O, kurwa, nie? O Jezus, myślałem, że stoją pedały. A to ten się wywalił, dobra. Przeglądu nie mam. Dobra, dwójeczka. Mam opony założone takie trochę bardziej niby na tą właśnie drogę tą szutrową, ale tak nie zauważyłem różnicy, żeby on lepiej jechał. Zresztą widzieliście na poprzednim nagraniu, jak wywaliło mnie. Dobra, tutaj troszkę zwolnij, panie. Potrafi się wywalić. Ciekawe, od czego to zależy, czy zawieszenie jakbym zmienił, czy byłoby lepiej. Dobra, wjeżdżamy tu. Okej, tu gdzie jest lampa. Jest kibel, jest, dobra. Od razu zawrócimy, by nie jechać tam przez te wertepy. Zabieramy puste pojemniki po soku, żeby tam nam gra nie lagowała, bo im więcej tych elementów ruchowych, tym gorzej. Więc lecimy, cyk, cyk. Dobra, wsiadamy za kiereczkę i lecimy. Hop, jedyneczka, wio. Muszę zbieżność ustawić. Ją też chyba z pięć razy regulowałem. Za każdym razem coś jest nie tak. Po prostu albo myszka moja przeskakuje, nie idzie trafić się w idealnie. Dobra, trójeczka. Ściąga na prawą stronę.
Kurwa, ale mocno ściąga. Bardzo mocno ściąga. Muszę przyznać, że regulowałem to tyle razy i za cholerę nie wiem co spiąć. Oj, zablokowały się koła, ciekawe. Dobra, sprawdźmy, czy jest kuzyn. Tu go nie ma. Tu go nie ma, to znaczy, że jak już to... Dobra, i teraz tak, tutaj trzeba mega uważać, bo to jest wyskocznia pierdolona. O, i od razu zakręt, a ja tutaj sobie wyleciałem. Normalnie jak Małysz w dziewięćdziesiątych latach. No, dwutysięcznych w sumie. Byleby ten jebaniec mi nie wyskoczył z naprzeciwka. No, niby opony są kurwa do tego, ale tak nie czuję tutaj. Uuu. No, muszę przyznać, że ten rajd to jest... Ale go obróciło. Kurwa, ci powiem szczerze, że tutaj to już nawet nie kwestia z... Tutaj zawieszenie? Zawieszenie coś by zrobiło, byłby sztywniejszy, ale zobaczcie tu, jak można się... O. Uderzył, kurwa, i teraz pytanie, czy ja coś zgubiłem, czy nie? Sprawdzić. Kuźwa. Ale kurwa, wertepy tutaj. Trzeba zobaczyć, czy mi coś nie odpadło. Nie no, pogięty nie jest. Dobra, wsiadamy, jedziemy. O, pociąg słyszałem. Czyli blisko babci jesteśmy, ale kurwa wam powiem, że tej strony nie lubię jeździć. Babucha. Do babuchy nie ma co wchodzić. No, ja, on jak zejdzie ci ze ścieżki, to jest katastrofa. A zobaczmy, czy jak pojadę na skróty, to przez te bale. Okej, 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 dobra, dobra, dobra. No, okej, no dało radę, nie? Ale... Ciekawy jestem, czy na tym rajdzie można ścinać te zakręty. Rajd jest pojebany, bo to wiesz, ten samochód w ogóle się nie trzyma drogi. Zobaczcie, on hamuje. Jak za szybko pojedziesz, to zablokują się hamulce i wpadniesz do dziury. I wtedy go trzeba wyciągać, a to już jest katastrofa. No, tutaj zakręt chamski. Dobra, ale przynajmniej mamy drogę prosto do domu. Dobra, znak przy... To... Nie, nic nie odpadło. Dobra, to jedziemy. Ładny zachód. Prosto w ślepia.
Wo, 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 wo. Ja pierdolę, kurwa mać. Ja pierdolę, trzymajcie mnie, kurwa mać, ja nie dam rady tej gry przejść. Dzisiaj ewidentnie mi kurwa to nie idzie, nie? Dobra, spróbuję ostatni kurwa raz. Jak nie, to i tak to wrzucę na YouTube'a, żeby było, że gram w, po części w tego My Summer Car, że go nie porzuciłem, ale naprawdę powiem wam, do tej gry to trzeba mieć kurwa epicką cierpliwość. Naprawdę, jak Boga kocham. Ja pierdolę. Dobra. Nie wkurwiaj się. Weź głęboki wdech, meliskę. Zapal. Mam pomysł. Pojedziemy asfaltem. Jebać tamtą drogę. Kurwa, ale ja zginąłem w sumie... Zginąłem, kurwa, na prostej swojej, nie? Zapytacie się, dlaczego reset, resetuję grę. Powód jest prosty. Jeżeli nie wywalicie gry Alt F cztery, to wam się zapisze ta gra z uszkodzoną Satsumą. A w tym momencie naprawa karoserii u mechanika to jest koszt około dziesięć tysięcy tych ich waluty, czy co oni tam mają. Ale i tak jedziemy z maksymalną prędkością. Dobra, stoimy, stoimy, stoimy. Ty wiecie, że ja do dzisiaj nawet nie wiem, gdzie ten kurwa pijak trzyma kasę? W zasadzie to nie byłoby to nawet głupie zacząć powolutku misję robić właśnie z tym pijakiem, bo on ma mega ciekawą właśnie historię z tymi pieniędzmi. To byłbym nawet skłonny troszeczkę poświęcić mu czasu. I koła mi się... Tutaj co jest? Widzieliście to? Koła mi się zblokowały. A jaja. To nie, tego, tego jeszcze nie widziałem. Ziup, ziup, szybko. Bierzemy te słoiki. Podamy stąd. Dobra. Play jest. Ej, ale to jest dziwne z tymi kołami, kurde. To są niby te takie turbo drogie, bo są chyba jeszcze wyścigowe, ale wyścigowe nadają się bardziej do asfaltu, nie do tego jeżdżenia tutaj po tych wertepach. Dobra, wracamy.
Dobrze, że chociaż przez te drzewa przelatuję. Teraz tak, jakbyśmy pojechali w lewo, to mogą kurwy stać. To byłaby najkrótsza droga. Może nie będą stać. Dobra, może spróbuj. Dobra, pojedziemy, zobaczymy. Może nie będą stać, to przynajmniej pojedziemy od tej lepszej strony. Dobra, ryzyk fizyk, najwyżej wrócimy. Paliwo mamy, zatankowany jest. Więc jest okej. Nie rozpędzaj. Właśnie nie pamiętam, czy... A nie, bo oni mogą mnie do kicia wsadzić, jak im spierdolę. Kurde, to tak trochę niedobrze. Stówkę. Do stu można jechać. Jest pytanie, czy stoją, czy nie. Dobra, nie przyspieszaj, żeby się nie przygotował ten silnik. Ale zobaczcie, na takim normalnym ustawieniu, bez tam jakiejś większej regulacji, sto czterdzieści prujemy. Dobra, widzę, że jest pusto. Jedzie diesel. Rzadko tędy jeździłem, bo tutaj zazwyczaj te pedały stały. Ale możemy cisnąć dalej. Jest, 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 jest nasz zakręt, zajebiście. Dobra, gitara. Jechaliśmy do punktu wyjścia, gdzie ostatnio zginąłem, ale teraz tak patrzę na ten licznik i faktycznie my po tych szutrach jedziemy dużo szybciej niż na normalnych oponach. Bo tam to zazwyczaj czterdzieści, pięćdziesiąt, a tutaj osiem dych. Więc krótko mówiąc, faktycznie tutaj my zapierdalamy. Jop, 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 jop. Wo, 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 wo. Kurwa, panie, trzymaj się. Jeszcze nic nie mówię, bo jedziemy. Kurwa. Ja pierdolę, ale go obraca. Okej, jesteśmy w domu, w końcu. Czekajcie, staniemy na podjeździe.
Hurra, dojechaliśmy. Teraz co? Jeszcze zanim pójdziemy zapisać stan, to sobie tutaj ustawimy tą elektrykę do końca. Bierzemy kabelki i podłączymy te wskaźniki. Okej, chyba gdzieś tutaj powinny, dobra, tu jest wiązka. Coś jeszcze? No chyba wszystko. Nie? Czy nie? Prawo, lewo, góra, dół. Dobra, jest gitara. Dobra, zobaczymy, czy wszystko działa. Motorynkę możemy odstawić sobie na boczek, dolejemy mu tych wszystkich płynów, światełko zapalimy, żeby ładnie świeciło. Dobra, sukces, w końcu udało mi się dojechać. Dobra, zobaczymy, czy wszystko działa. Cyk. Światło. Aha, nie działa. Zapłon. Działa. Wszystko działa. Światła, wszystko działa, jest git. Ręczny, cyk. Wysiadka, panie, stoimy ładnie. Stoi ładnie, gitara. Zobaczmy, jaka jest mieszanka. czternaście coś tam na rozgrzanym. Dobra, zostawiamy. Teraz tak, ciśnienie oleju w połowie. Dobra, musimy go zgasić. Zrobimy jeszcze takie szybkie prace konserwacyjne. Dobra, teraz tak, yy, bagnet. Bagnet jest tu. Jest dobrze, jest zalany. To nie otwieraj, bo to jest gorące. Dobra, okej. No to co, to w sumie generalnie wszystko byłoby gotowe. Możemy sobie chlapacze jeszcze zamontować. Nie wiem, czy one coś dają, raczej nie, ale jak są, to czemu by nie zamontować ich i mieć po prostu to z głowy. No bo co szkodzi w sumie, nie? Mniej rzeczy będzie się tutaj walać po tym garażu. No to co, oficjalnie można powiedzieć, że dojechaliśmy, tylko musiałbym tą zbieżność jeszcze ustawić, mi się wydaje, bo z nią jest problem. Weźmiemy narzędzia.
Dobra. Cyk. Klucz ten największy i ja tutaj sobie chwilę pokręcę, bo mam cały czas z tym problem. Próbowałem to zrobić tak, żeby było dobrze, ale nie wyszło. Wina kół? Nie. To nie mają znaczenia większego. Jest opór, jest. No to lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewięć, na dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na... No i zjebałem. Kurwa mać. Próbujesz szybko i jest pizda. Nie, muszę to kurwa zrobić w chuj dokładnie i powoli. Ja pierdolę. Nie przeskoczyła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa na trzy na cztery na pięć na. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy na cztery na pięć na. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy na cztery na pięć na. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. jeden na dwa na trzy na cztery na pięć na. Dobra, jedno jest. I trzeba tak zrobić, kurde, bo inaczej się nie da. Cały czas delikatnie jedno koło ściągało. No tu dokręcone wszystko jest. Nawet jakby było niedokręcone, to by się wyczepiło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy na cztery na pięć na. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dwa na trzy na cztery na pięć na. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy na cztery na pięć na. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na pięć na. Koniec. I udało się. Mamy to. Mogę w końcu zapisać tą grę. Dobra, zanim zapiszemy, to od razu... A nie, w sumie zapisać i dopiero... Albo teraz zrobić? Kurwa, chyba teraz. Dobra, napojony. Czyżbyśmy mogli coś zjeść? Oczywiście kiełbacha. Jura. Oczywiście. Mejo, mejo, na patyku. Tak, jeszcze troszeczkę tutaj siku, siku.
Vittujen vittu!
Teraz broń przeciwko komarom. No i możemy w końcu zapisać, a ja tym razem zakończyć tą całą baterię. Także na dzisiaj finito z My Summer Car.